Abstract rap, człowiek. Gorące freestyle na mojej linii, tak jest, Nestee dziewięć dziewięć cztery T V. Yo, yo, o, tak wszystko ogarnąłem. Sprawę pod uwagę wziąłem, zimny prysznic cierpki rano i to wziąłem, wszystko pojąłem w jedną sekundę, w jednej sekundzie, w porannej rundzie, porannej tej rotundzie, na urnie, nie będą urny plik, N S T blink blink, nie brakuje sił i tak abstrakcyjny sznyt i do końca mego globu. Nie mam matki, nie mam ojca, warte zachodu to jest. Nie no, raczej mam matkę, nie kojarz tego z żadnym wydatkiem. Uwydatnię to, odwaga we mnie, rozwaga dzień w dzień i to mi pomaga pewnie. I właśnie tak to się zazębia mini mógł moim nałogiem tu. N S T no właśnie przyjacielem, a nie wrogiem znój. Weź się wczuj. Kto enemy, kto friend. N S T no właśnie jak Mercedes-Benz marka. Prosta jazda, wiesz, o czym mówię. To moja matnia. Abstract rap tylko. Jestem tu, zapamiętaj.
Ustawy zatwierdzone, N S T Stoi Flow. Bang!